No halo, dzień dobry, witam Was na transmisji na żywo z Pól Nicości. Czasami jest taki wiatr, wiem, że ostatnio przeszkadzał, ale był większy. Nic nie jestem w stanie zrobić. Jak transmituję na żywo, nie jestem w stanie tutaj podłączyć mikrofonu do tego telefonu. Kiedyś to robiłem i z marnym skutkiem, bo były jakieś dziwne dźwięki, nie wiem, czym to było spowodowane. Jest jak jest. Dzieje się na żywo. Wyszło powiadomienie, także pewnie zaraz ktoś z Was już tutaj dołączy. Jestem w Popeszti Lordeni, w Polach Nicości. Pokażę Wam. Tutaj przyjechała w ogóle policja. Po co oni tutaj przyjechali? Wjechali sobie tam, żeby nie myśleli, że ja po prostu tak filmuję, ale o dobra, zrobię w ten sposób, tak jakbym ja mówił tutaj do kamery. <laughs> Cześć, cześć Ewcia, witam Cię serdecznie. Tam stoją, poszli gdzieś w krzaki. Tutaj czasami jest tak, że śpią jacyś bezdomni w tym baraku takim, tak, z którego sobie kiedyś żartowałem i mówiłem, że to jest schron dla inżynierów. Także taka sytuacja, taka sytuacja. Witam Jan, witam Cię serdecznie, witam wszystkich Was oglądających. Zaraz przejdę też do tematu, żeby tutaj opowiedzieć o... Idzie tutaj ten policjant. Może idą tutaj zobaczyć, czy są ci bezdomni. To jeszcze chwilę poobserwuję, gdzie on tam idzie. Nie wiem, nie idzie. Może idzie wysikać się na mnie w krzaki, nie wiem. Nic tam nie ma takiego. Dziwna sprawa, nie wiem. Dobra, nie będę tutaj się temu przyglądał. Idę. Mam swoje przemyślenia, którymi chciałem się z wami podzielić. Na kim się zawiodłem, kto co zrobił. Pewnie mieliście okazję już słyszeć, bo wszyscy o tym mówią, co zrobił prezydent Karol Nawrocki, że jednak podpisał tą ustawę. Ustawę, która ma pomagać, no właśnie co, krajowi położonemu na wschód od Polski, tym ludziom, którzy tutaj do nas przyjechali do Polski i którzy stanowią o dużej liczebności w polskim narodzie. O, w ten sposób tak to można ująć, w polskim narodzie, bo oni są w polskim narodzie, oni nie są Polakami, to są obcokrajowcy, którzy stanowią o tym, co się dzieje po prostu w Polsce. I Karol Nawrocki tłumaczył to, tam w ogóle też wychodził chyba jakiś rzecznik, czy jakiś inny facet, oglądałem u Andrzeja Suwerennego, on to cytował, więc jak coś, to odsyłam na kanał suwerenny.pl i że niby ta ustawa, ona jest po prostu w innej formie i że to się różni i są inne zapisy, ale nic nie zostało powiedziane, jakie zapisy, co zostało zmienione. Wychodzi na to, i że są ludzie, którzy analizowali, że po prostu zostało to <laughs> napisane innym językiem i wychodzi na to, że wszystkie przywileje, które miały być, to dalej są, tylko że nic się nie zmieniło i że Karol Nawrocki to tak czy inaczej podpisał. Teraz jest to Bardzo zastanawiające, bo dlaczego wcześniej był taki, dlaczego Karol Nawrocki był wcześniej taki przeciwko temu? Wszyscy mu bili brawo, byli zafascynowani. No może to jest ten prezydent, który będzie miał swoje zdanie, który będzie stał za narodem, który będzie stał za Polakami. Igor, jesteś Polakiem czy jesteś nie Polakiem? Pisze, że dobrze zrobił. Czy uważasz, że ludzie, którzy nie pracują, powinni cokolwiek dostać? Wcześniej mówił Karol Nawrocki, właśnie wspominał o tym, że ludzie, którzy nie pracują, no to nie powinni dostawać żadnych świadczeń socjalnych. Uważam to za uczciwe, no bo jak ktoś nie pracuje, to za co ma dostać? Za to, że stoi czy leży, czy się stoi, czy się leży, 800 się należy? No nie należy się, nie powinno się należeć. To powinno być wynagrodzenie dla tych, którym się chce, a nie dla tych, którym się nie chce, którzy są leniwi i liczą na coś, albo przyjeżdżają i byli przecież tacy ludzie z krainy U, którzy chwalili się, robili TikToki, że mają 8 paszportów i pobierają świadczenia na te 8 paszportów, na przykład ten 800+. Nie tak było? Przecież ja sobie tego nie <laughs> wymyśliłem. Ja sobie tego nie wyssałem z palca. Nie odkryłem Ameryki w konserwie. No tak było. Tak było. Igor, to dawaj ze swojej kieszeni, nie z mojej i innych, pisze Jan Kowalski. No więc właśnie, ja też tak uważam, słuchajcie, nie chodzi o to, że ja mam tutaj się kłócić z Igorem czy z kimkolwiek, dyskutujemy, robię tego żywca bez jakichś takich negatywnych emocji, aczkolwiek jestem rozczarowany. Jestem naprawdę rozczarowany tym, że Karol Nawrocki to zrobił. Moje jeszcze takie przemyślenia, co się takiego musiało wydarzyć, że on tak jakby zmienił zdanie albo udaje, że zrobił dobrze, bo nic się nie zmieniło w tamtej ustawie. Znaczy, bo się zmieniło właśnie, on tak twierdzi. Ale nic się nie zmieniło. Czyli dalej jest to samo, tylko że zapisane trochę inaczej. A, jesteś przedsiębiorcą i zatrudniasz Ukraińców. No okej, no rozumiem, no to jesteś przedsiębiorcą. No jak jesteś przedsiębiorcą, to czy napisz komentarz, czy jesteś polskim przedsiębiorcą, czy jesteś przedsiębiorcą z Ukrainy i napisz proszę, czy masz z tego powodu jakieś korzyści i przywileje, dlatego że zatrudniasz ludzi z Ukrainy, a na przykład nie zatrudniasz ludzi z Polski. Bo ja jestem ciekawy. Ja nie wiem, jak to od prowadzenia przedsiębiorstwa w tej chwili wygląda, bo ja takiego nie prowadzę. Prowadziłem kiedyś jednoosobową działalność gospodarczą, to było wiele lat temu, jak mieszkałem w Polsce, o tym opowiadałem i robiłem vlogi. Również miłego popołudnia życzę, Wiola. I tak to jest. Także ja jestem rozczarowany tym. Zastanawiałem się nad momentem, kiedy Karol Nawrocki musiał zmienić po prostu zdanie i co takiego mogło wpłynąć. I taki mi przychodzi teraz, to jest moje skojarzenie, ja nie wiem, czy ktoś, nie słyszałem, żeby ktoś o tym, znaczy ludzie mówili o tym, że spotkał się ze społecznością żydowską w USA, jak był na wizycie, ale czy to spotkanie, o którym przemilczały wszystkie media, poza mediami internetowymi, poza Tomaszem Piekielnikiem i jeszcze innymi, którzy o tym mówili, no to chyba raczej to tak nie chcieli poruszać tego tematu. Piszecie Duda 2, pisze Wiola. No tak, też to może tak sugerować. I może to miało też jakiś wpływ, może ogólnie ta cała wizyta w USA miała duży wpływ na jakąkolwiek decyzyjność Karola Nawrockiego. Dobrze wiemy o tym, że Karol Nawrocki, zanim został prezydentem, czemu musi wiać tak? Tak nie będzie wiało? Może tak będzie lepiej. Zanim został prezydentem, pojechał do USA i został habemus papa namaszczony przez <laughs> Donalda Trumpa, żeby zostać prezydentem. No tak, został namaszczony i został tym prezydentem. I nie został nim Rafał, mimo że ludzie czaskali i chcieli czaskać, zaczasnęli się w toalecie, czaskali młotkami, czaskali długopisami, czaskali no gaśnicami nie, no gaśnicami czaskali ludzie związani z Braunem. Tak jak ja z gaśnicą szedłem do głosowania. No i Rafał nie został prezydentem, został Karol. Został Karol Nawrocki prezydentem. Ale miało to też widocznie jakieś tak zwane podwaliny tego, że był z tą wizytą wcześniej w USA. Chyba można było się może i spodziewać, tak, że Ameryka może mieć jakąś decyzyjność w tym, co się dzieje w Polsce. I zarówno wtedy, jak Nawrocki był, zanim został prezydentem, i teraz, jak już został prezydentem i najpierw zawetował tą ustawę, a teraz ją podpisuje, No to i to się tak wszystko zbiega akurat, tak? Ja to widzę takie skojarzenia. Tak jakby dostał Karol Nawrocki instrukcję z Waszyngtonu. Nie no weź chłopie, co ty robisz? Co ty robisz? Przyjechał tam Karolek taki ten i Donald mówi, co ty robisz? Weź tam podpisz to, co masz podpisać i ten, wy macie tam pomagać, macie pomagać, macie płacić wszystkie rachunki, wszystkie faktury idą na was, bo nam jest to potrzebne, bo nam jest to potrzebne. I może po prostu dostał taki nakaz, taki rozkaz. Weto było pod publiczkę, żeby pokazać, że coś w tej kwestii robi. I tu co pisze Igor, akurat uważam, że pisze dobrze. <laughs> Mimo że z poprzednim wpisem się nie zgadzaliśmy, to myślę, że to weto mogło być faktycznie też pod publiczkę. Też masz rację, mogło być pod publiczkę to weto, żeby zrobić taki szum medialny, a później jak już opadnie ten kurz, ten cały szum medialny zrobi się cichy, no to będzie można to podpisać tak po cichu. To tak jak w Sejmie głosują w różne ważne ustawy w nocy, no to może jak już raz zrobił weto, to ludzie tak nie będą ten. I wiecie, to jest tak z tą dezinformacją o tych dronach, tak, kartonowych, które przyleciały z Białorusi, przyleciały z Ukrainy, nie, przyleciały z Rosji. Oczywiście wszyscy mówili, że z Rosji. Jak ktoś myślał, że nie z Rosji, no to oczywiście źle myślał, no bo nie można było myśleć inaczej, tak? I takie było ukierunkowanie. I nawet jak się to wyjaśniło, że te drony, które spadły na Polskę, były ukraińskie, znaczy były dziełem Ukrainy, to i tak została już wpojona ta narracja medialna, że one były rosyjskie. No i tak już ludziom zostało w głowach. Jak ludziom zostało w głowach, że Karol Nawrocki wetował ustawę, to może ci, co nie interesują się tak polityką, no to myślą, że ją zawetował. A że teraz coś podpisał, a że powiedział on i jego otoczenie, że to jest zmienione, no to może faktycznie to jest zmienione. To może oni nie będą mieli tych przywilejów. To może faktycznie jest tak, jak ma być. No a okazuje się, że jest dalej z tego tak zwana kaszana, czyli nic, czyli dalej jest uderzanie w polski interes narodowy, czyli dalej dojenie takie jak prezydent Day zawsze mówił: dej, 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 dej.
Podnosi mi się teraz, mi się dopiero nerw <laughs> podnosi. No, jak prezydent Dej powiedział, że trzeba dać, no to trzeba było dać. Jak wujek z Ameryki powie, że no trzeba tam zasilić sprzętem, no to faktura wysłana tam do Warszawy, no to trzeba zapłacić, za Starlinki trzeba zapłacić, za to zapłacić, 800 plus wypłacić i tak wychodzi na to, że właściwie to mamy na utrzymaniu dwa narody. I jak ja słyszę dzisiaj rano jeszcze Krzysztofa Bosaka rozmawiającego z Mazurkiem i Mazurek, coś tam Bosak może parę rzeczy mądrych powiedział, ale to już nie jest na ten dzisiejszy żywiec, ale słyszę Mazurka, który mówi, że Ukraina robi coś dla nas, żeby u nas nic się nie stało, no to już ręce opadają po prostu słysząc po raz kolejny jedną i tą samą narrację, że oni to robią dla nas. Nie robią dla nas, bo to nie jest nasz konflikt. To nie jest nasz, nas to nie dotyczy. To dotyczy ich, tam krainy U i Rosji. I oni muszą to rozwiązywać po prostu między sobą. Nas to nie dotyczy. Znaczy my już jesteśmy w to zamieszani. Ja bym powiedział tak, że trzeba by docenić to, że Rosja nie robi tego, co mogłaby już zrobić za tą pomoc, jaką myśmy ofiarowali. Bo przecież sam Władimir mówił na początku, że jak ktoś będzie pomagał, no to on wtedy, z krajów NATO oczywiście, tak, to on wtedy zareaguje. No i przecież nasi polskojęzyczni politycy, oni się bali na początku, żeby rozdawać jakiś sprzęt i tak dalej. Najpierw gdzieś tam wysłali do Niemiec, później, że to niby nie od nas, że to ten, a później szło już na żywioł wszystko. Zrobili lotnisko Jasionka takim hubem przeładowawczym i tak dalej. I wszystko już poszło z takim impetem. No i co i się dzieje? No bo widzą, że Rosja nie wyciąga z tego konsekwencji, ale tak de facto my jesteśmy już umoczeni w całym tym konflikcie. Tak bym powiedział bardzo pośrednio, nie bezpośrednio, bo jeszcze nas tam nie ma. Chyba że o czymś nie wiemy, bo nam o czymś nie powiedzieli i to wyjdzie znowu w trakcie, bo może też tak być. I w tym wszystkim Karol Nawrocki, który najpierw imponuje, a później rozczarowywuje, bo robi to, co robi, bo jednak podpisuje coś, co jest niekorzystne dla nas. Niekorzystne dla nas. My jesteśmy już naprawdę tak zadłużeni na ileś pokoleń do przodu i jeszcze to zadłużanie. Jak ja słyszę o tych wydatkach, ten budżet na nowy rok i 200 miliardów na Na obronność. Oni mówią, że to jest 5% PKB, ale to jest 23% całego budżetu. PKB to nie jest budżet, więc to są ogromne pieniądze. A czy ktoś powiedział, ile z tych pieniędzy wydanych na tą obronność to zostanie u nas, a ile zostanie wysłane do kraju położonego na wschód od Polski? No ile? <laughs> Zadaję pytanie, ja nie wiem. Ja nie wiem, może wy wiecie, to się podzielcie w komentarzach. Może wy macie taką wiedzę. No bo można sądzić po tym, czego doświadczyliśmy do tej pory, że niewiele tego trafi tak de facto do nas, tylko jest to budżet na utrzymanie drugiego narodu. I w tym wszystkim jeszcze 800+, żeby nie było po prostu za mało, tak? A później mamy wydarzenia na stadionie z flagami czarno-czerwonymi, różne inne akcje, brak wdzięczności, 800+ na 8 paszportów, no i generalnie jeszcze dwie rakiety w Przewodowie i kolejna prowokacja z dronami, która była ostatnio zorganizowana przez kraj położony na wschód od Polski. No po prostu bajka. <laughs> Jaka to jest naiwność. No, ja nie wiem, to już naprawdę jak ktoś tego nie dostrzega, jak my jesteśmy rozgrywani, no to ja nie wiem, co jeszcze trzeba zrobić, żeby ktoś przejrzał na oczy, żeby po prostu dostrzec. Bo ja nikomu nie chcę niczego narzucać swojej opinii, swojego zdania, ale żeby widzieć fakty, które po prostu się dzieją, które nas otaczają. Także tak to jest. Słuchajcie, będę kończył, bo tyle. Zostawcie łapki w górę, bo jest was prawie setka oglądających, a tylko 34 łapki w górę, także was do tego zachęcam, żebyście lajkowali. Udostępnijcie tego żywca, jeżeli możecie, bo jest to ważny temat właśnie w kwestii tego, co się dzieje, tak, bo byliśmy na początku, tak jak mówię, w jakiejś euforii po tym, co zrobił Karol Nawrocki, a teraz jest rozczarowanie, no duże rozczarowanie moim zdaniem, przynajmniej ja takie mam, nie wiem jak wy, bo ja nie siedzę w waszych głowach. Tyle z mojej strony, pozdrawiam was z Bukaresztu, Popeszti, Leordeni, no i życzę miłej soboty, wszystkiego dobrego. Ja już widzicie lepiej z głosem, mogę mówić i tak dalej, ale kończę, bo tu chodzą inżynierowie i ten, no i chodzą inżynierowie i tam śmieci są też, ale tam poszedł inżynier, a tam jest przede mną centrum dla inżynierów, które kiedyś filmowałem, no i może jeszcze kiedyś je pokażę. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia, papa. Pa.